Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj u mnie zakróluje ciasto z rabarbarem, a więc zaczynajmy. Na początek ja sobie tutaj rabarbar pokroję w drobną kosteczkę. Rabarbar mam pokrojony, przekładam go do półmiska i zasypię 2 łyżkami cukru. Razem wymieszamy i pozostawiamy na bok. A teraz bierzemy się za ciasto. Wbijam sobie 3 jajka. Dosypuję cukier i będę miksować na puszystą masę. Jajka z cukrem mamy pięknie ubite. Teraz będziemy dolewać olej i delikatnie mieszać mikserem, tylko do połączenia się składników. Ok, starczy. Teraz sobie dolejemy maślankę i też delikatnie miksujemy. Pamiętajcie, żeby wszystkie składniki były w temperaturze pokojowej. Mokre składniki mamy ładnie połączone. Teraz sobie dodamy 2 łyżeczki cukru waniliowego. Też delikatnie wymiksujemy. I teraz do mąki dołożymy 2 łyżeczki proszku do pieczenia i będziemy przesiewać do naszego ciasta. I mieszać już łyżką. Aż tak do wyczerpania naszej mąki.
Ciasto mamy wyrobione. Teraz sobie przełożę do blaszki. Ja mam blaszkę o wymiarach 31 na 22 cm. Równomiernie rozprowadzimy. Ciasto wylądowało w blaszce. Ja sobie jeszcze wezmę troszeczkę mąki na sitko. Delikatnie posypię nasze ciasto i będę wykładać rabarbar. A posypuję dlatego, żeby mi ten rabarbar nie oklapł na samym spodzie. I wykładamy rabarbar. Rabarbar został rozłożony na cieście. Odkładamy na chwilę na bok i bierzemy się za kruszonkę. Mąka, cukier, masełko i cukier waniliowy. Bym dała proszek zamiast cukru. I razem mieszamy. Kruszonka zrobiona i teraz posypujemy ciasto. Teraz ciasto ląduje w piekarniku, u mnie nagrzanym na 160 stopni i piekę około 40-45 minut, ale wiadomo, do suchego patyczka. Ciasto upieczone, zobaczcie, jak pięknie wyrosło. Teraz pozostawiamy do przestygnięcia. Ciasto delikatnie mi przestygło. Teraz sobie wyciągnę z blaszki i pozostawię do ponownego przestygnięcia. Ciasto mi się dalej studzi, a ja sobie zrobię w międzyczasie lukier. Tak, cukier puder.
I do tego sok z pomarańczy. I będziemy mieszać. Ciasto zdążyło mi już przestygnąć, więc sobie teraz polejemy lukrem. I teraz będę rozkrawać. Zobaczymy, co tam nam w środku wyszło. Wyciągnę ze środka. Zobaczcie, jak fantastycznie wygląda. A więc, kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na to ciasto, działajcie. Życzę smacznego i do zobaczenia.